Witam wszystkich bardzo serdecznie i zapraszam na pierwszy odcinek z serii MaruzelPL kontra Metin2.pl. Zapraszam. No dobra. Jesteśmy właśnie na Zaprzysiężonych, na których mam zamiar wbić kosmiczny level 17. Jak widać, zacząłem grać od nowa. Wojem Body, 16 level jak na razie ma, nick MaruzelPL. Dlaczego zacząłem grać od nowa, a nie mam jakiejś na przykład postaci? No cóż, został mi Why Not skradziony, ale jakoś nie rozpaczam i nie ma co rozdrapywać. Cóż, nie mam konta, to nie mam konta, trzeba sobie jakoś radzić i zaczynam od nowa. Od teraz filmiki będą powstawały na serwerze Feniks, co nie powinno dziwić, jeżeli ktoś oglądał odcinek wcześniejszy. Dlaczego akurat Wojbody? No cóż, na Solarze był mental, no to teraz trzeba jakiegoś urozmaicenia. Poza tym jednak Wojbody, no to jest ta prędkość, którą uwielbiam, gdyż mentalem zanim, no taka prawda jest, że zanim się machnie tym mieczem aż i się uderzy tym duchowym, no to można szybko uciec spod tego duchowego, no i strata skilla tak naprawdę. Mam zamiar wbić jak najszybciej 30 level, no i wtedy będzie coraz więcej odcinków i mam nadzieję, że będą coraz bardziej ciekawe. Co jeszcze? Mamy plany. O właśnie, level up jest, czyli aura na 12, także jest dobrze. O czym to ja mówiłem? Wiem. Wraz z Pepsiakiem WoW, czyli z moim kolegą z Reala, dawniej znanym jako PowerBus, zamierzamy założyć gildię. Założycielem gildii będę ja, więc gildia powstanie dopiero jak wbiję, no, ten minimum 40, a nawet nie wiem, czy nie poczekać dłużej, żeby jednak założyciel miał trochę większy level. Co jeszcze? Co do EQ, no to jestem na lodzie, w zasadzie obaj jesteśmy na lodzie, bo nie mamy nic, no ale liczymy na jakiś, chociaż skromny, ale żeby coś było, na jakiś drop z tomboli. No i mamy nadzieję, że to nas choć trochę, chociaż w jakimś stopniu poratuje. No, ja mam o tyle dobrze też, że na 30 levelu dostaje się skrzynię ucznia, z której leci 5 bodzi. A tutaj bodzie chodzą tak mniej więcej z 16-20 kk, taki przedział. Taki przynajmniej widziałem, może nie wiem, może się mylę. Co jeszcze? To chyba w sumie tyle. Jeżeli wam się podobają moje filmiki, to zapraszam do subskrybowania i komentowania. Na razie pozdro, strzałeczka dla was.
Turn it up now.